Dobry wieczór Państwu. Ukazał się raport Laboratorium Internetowego Stanford. Poświęcony jest działalności GRU, czyli wywiadu wojskowego, rosyjskiego oczywiście, w internecie. Teraz proszę zobaczyć, to jest okładka tego raportu. Potemkin Pages and Persons Assessing GRU Online Operations 2014-2019, czyli ocena operacji internetowych online prowadzonych przez GRU, potemkinowskie strony i osoby. Otóż na zlecenie Komitetu Wywiadu Kongresu Amerykańskiego grupa ekspertów właśnie z tego laboratorium internetowego Stanford przygotowywała raport na temat działalności GRU w internecie. Podstawą były strony dostarczone przez Facebooka. Niestety nie podają, na jakiej zasadzie Facebook zinterpretował, że dane strony facebookowe są prowadzone przez GRU, ale rozumiem, że Facebook posiadający tak zwane metadane i inną wiedzę szczegółową mógł wyselekcjonować strony facebookowe. Te 33 strony facebookowe zawierały materiały z 75 domen. Część tych domen była identyczna ze stronami facebookowymi, część nie. Chodzi o domeny, na których były prowadzone witryny przez GRU albo tak zwane fałszywe think tanki. Na czym to wszystko polega? Otóż GRU zakłada witrynę internetową. Problem jest oczywiście treści, więc większość treści to są artykuły splagiatowane z innych źródeł. Mogą być przy tym skrócone albo najczęściej nieco podfałszowane, tak żeby odpowiadały odpowiednio ideologii i tezom, które GRU chce rozpowszechniać. I te artykuły następnie zamieszcza się na Facebooku. Teraz jeżeli chodzi o tak zwane fałszywe tożsamości. Artykuły oczywiście mają autorów. My nie wiemy, czy ci autorzy to jest jedna osoba, czy zespół, czy różne osoby. Tworzenie fałszywej tożsamości polega na tym, że wybieramy sobie jakiś pseudonim, no ale ja miałem konkretny pseudonim i to byłem ja, prawda, Józef Darski. Natomiast w tym wypadku nie wiemy, kto się za pseudonimem kryje. Następnie kradnie się jakieś zdjęcie z internetu i tworzy się fałszywe CV. Na ogół te fałszywe tożsamości występują jako tak zwani niezależni dziennikarze, freelancerzy, a charakteryzują się tym, że nikt ich nie zna i nie mają żadnych znajomych, nigdzie nie są spotykani poza tymi stronami facebookowymi, witrynami GRU, tudzież poza miejscami, które przedrukują ich materiały. I teraz proszę zobaczyć, to jest grafik, on pokazuje Że takie fałszywe tożsamości produkują materiały, które są publikowane na różnych stronach. Tam u góry widzimy na przykład taką fałszywą tożsamość Zofia Mangel, obok Johnny Van Jones, a na dole Alice Donovan. I grafik pokazuje, gdzie są zamieszczane ich materiały. Istnieją dwie metody podstawowe, jakby powiedzieć, sprzedawania narracji w czasie tej działalności intoksykacyjnej. Pierwsza, możemy ją nazwać, tak autorzy ją nazywają, to jest pranie informacji. To polega na tym, że zamieszczamy artykuł na jakimś jednym miejscu, na naszej stronie, prawda, którą prowadzimy internetowej, i następnie przejmujemy go na serii innych stron, które też prowadzimy jako GRU. Druga forma narzucania narracji po angielsku nazywa się burism, co mówiąc szczerze nie wiem, jak przetłumaczyć, no bo schamienie to nie będzie odpowiednie tłumaczenie od Burham. Polega to na tym, że tworzy się kilka, przy tym jak największą liczbę oczywiście, wariantów tej samej narracji. Zobaczmy, jak ten cały system działa. Najpierw publikowane są materiały na stronie internetowej, potem przerzucane na Facebook, a następnie na zaprzyjaźnione witryny, które już korzystają z Facebooka. Ulubionym miejscem to są takie fałszywe think tanki. Tutaj chciałem podać kilka przykładów. Na przykład jest taki think tank fałszywy, fałszywy, bo to nie jest żaden think tank, tylko po prostu grupa oficerów GRU albo ludzi przez nich zatrudnionych. Tak, jeden z takich think tanków fałszywych nazywa się Nota Bene Group. Adres nbenegroup, pisane po angielsku, .com. A tytuł tej strony brzmi Młodzieżowa Grupa Śledcza. Oczywiście nie jest to żadna młodzieżowa grupa śledcza, tylko grupa wojskowych. No i tutaj materiały publikowane następnie są przerzucane na inne zaprzyjaźnione strony. I jaka jest treść tych materiałów? O ile grupa Prigożyna, tych ludzi z fabryki trolli, zajmuje się przede wszystkim tematyką Ukrainy i Stanów Zjednoczonych, o tyle GRU zajmowało się sprawą Syrii na pierwszym miejscu, a na drugim Czarnogóry w 2016 roku, kiedy Czarnogóra miała przystąpić do NATO. Tematyka Ukrainy i Stanów Zjednoczonych w wypadku GRU znajdowała się na drugim miejscu. Poza tym GRU nie działało w sieciach społecznościowych, tylko właśnie tak jak powiedziałem, na tych witrynach i na Facebooku, wykorzystując fałszywe tożsamości. I teraz jeśli chodzi o tą Notabene Group, która cały czas działa, można tam zajrzeć i znajdują się tam aktualne materiały, to grupa ta opisywała wydarzenia w Hongkongu jako oczywiście sprowokowane przez CIA. Innym takim fałszywym think tankiem jest The Informer, adres theinformer.live. Tam szefem jest Johnny Van Jones, fałszywa tożsamość, i ten Informer zamieszczał materiały na przykład na ten temat, że w wyniku śledztwa wykryto, że na terenie Ukrainy są tajne laboratoria broni biologicznej i tam tę broń biologiczną się testuje. No oczywiście do tych samych wniosków, oczywiście całkowicie samodzielnie, prawda, dochodziła niejaka pani Ewa Pawela z ruchu antyszczepionkowego, więc można powiedzieć, że GRU jest tak samo spostrzegawcza jak pani Pawela, stosując logikę Stanisława Michalkiewicza. Innym takim fałszywym think tankiem jest World News Observer, a jeszcze innym Inside Syria Media Center. To jest bardzo ciekawe miejsce, ponieważ prowadzi propagandę dotyczącą rosyjskiej działalności w Syrii i broni Asada. I tu można bardzo łatwo prześledzić pewną akcję dezinformacyjną. Otóż pod fałszywą tożsamością Sofii Mangel ukazał się artykuł opowiadający o tym, jak to w wyniku śledztwa niezależnych działaczy obrony praw człowieka okazało się, że atak chemiczny przypisywany Asadowi przez Amerykanów i ośrodki zachodnie był oczywiście fałszywką. W całej inscenizacji brali udział aktorzy. Ona pisała zresztą dwa artykuły. Jeden dotyczył zastosowania broni chemicznej we wschodniej Gucie, a potem drugi raz to powtórzyła a propos prowincji Idlib. Także mamy do czynienia z amerykańską prowokacją po to, żeby oskarżyć niewinnego Asada. Ten artykuł natychmiast został przerzucony na Facebooka, a stąd powędrował do takiego portalu, który nazywa się Global Research, a adres jest globalresearch.ca, bo to jest domena kanadyjska.
I z Global Research rozprzestrzenił się na cały świat. Myśmy tu też mieli mnóstwo ludzi, którzy takie ruskie brednie wypisywali w internecie, również pod moimi audycjami. Dlaczego ten Global Research jest taki ważny? Bo jest to po pierwsze miejsce, które masowo publikuje artykuły podpisywane fałszywymi tożsamościami, po prostu artykuły spreparowane przez GRU, a uchodzi za niezależny think tank i Global Research jest portalem, na który uwielbia powoływać się w Polsce partia rosyjska. Jako na właśnie tutaj grupę niezależnych naukowców, która dokonuje rozmaitych odkryć. A żeby było zabawniej, to Global Research jest prowadzony przez Żyda Chossudowskiego. No to jakoś łowcom Żydów nie przeszkadza. Widocznie to jest dobry Żyd, bo antyamerykański i prorosyjski. Kolejnym takim think tankiem jest Czarnogórska Nowinska Agencja, która w języku serbo-chorwackim i angielskim publikuje informacje. W tej chwili jest chyba w stanie likwidacji, bo główny okres działalności to był 2016 rok, kiedy prowadziła akcję pod hasłem, że Czarnogóra nie będzie kolonią NATO. No to oczywiście nam przypomina hasła naszej partii rosyjskiej, że Polska nie będzie kolonią Stanów Zjednoczonych. Z tych ciekawych stron, które GRU wymyśliło i prowadziło, była strona w języku ukraińskim Zawichit z Ukrainy. Działała ona tylko jeden miesiąc, był to zapewne jakiś eksperyment, ale ciekawa jest treść, którą tam podawano, a mianowicie artykuły mówiły o tym, że Lwów jest polski, ma polskie tradycje i że w ogóle mieszkańcy Galicji nie mają nic wspólnego z Ukrainą, że w Ukrainie jest źle i najlepszym wyjściem z sytuacji jest emigrować z Ukrainy. I tutaj podawano sposoby, jak emigrować na teren Polski. Innymi operacjami są tak zwane przecieki. GRU założyło dwie strony. DC Leaks, to na wzór WikiLeaks, i Fancy Bear, czyli fantazyjny miś. Jeżeli chodzi o fantazyjnego misia, to był on poświęcony sprawom sportu, bo było w okresie, kiedy sportowców, lekkoatletów rosyjskich wykluczono za stosowanie dopingu i Fancy Bear zajmował się ujawnianiem, nazwijmy to ujawnianiem w cudzysłowie, jak to doping stosują sportowcy zachodni. Działalność Fancy Bear i DC Leaks polegała na tym, że GRU wykradało dokumenty, włamywało się do różnych miejsc, wykradało dokumenty i odpowiednio je preparowało. W GRU są dwie jednostki, które się takimi sprawami zajmują. To jest jednostka wojskowa 26 165 i jednostka wojskowa 74 455. Ciekawsze jest DC Leaks. Na przykład wykradło list generała Breedlove'a, który był wtedy dowódcą sił amerykańskich w Europie, do Obamy i odpowiednio go spreparowało, tak żeby wyglądało, że generał Breedlove zachęcał Obamę do rozpoczęcia konfliktu z Rosją. Oczywiście, żeby rozpowszechnić narrację rosyjską, trzeba mieć szereg stron internetowych, z których jedna przejmowałaby po drugiej dane artykuły. I takie strony oczywiście są, na tym grafiku Państwo widzieliście, ile tego jest. Takim ciekawym przykładem jest na przykład witryna southafricatoday.net. Rzeczą charakterystyczną, jak w takich wypadkach, jest fakt, że nie ma tam żadnych danych, a jedynie adres redakcji, który jest podany, znajduje się w Tajlandii. I takich stron jest wiele, ale trzeba pamiętać o tym, że te fałszywe informacje są przejmowane również przez prawdziwe portale i przed tym trzeba się strzec. A na koniec chciałem nawiązać do wypowiedzi Ihora Kołomojskiego, która wywołała tutaj tyle niepokoju i już rozmaitych spekulacji o tym, jak to zaraz wybuchnie wojna albo Ukraina pójdzie do Rosji, bo tak chce Igor Kołomojski. Otóż Igor Kołomojski w tej wypowiedzi nie tylko mówił o porozumieniu z Rosją, ale podał cenę. On ogłosił, że Ukraina zwiąże się z Rosją za 100 miliardów dolarów. Więc oczywiście takiej ceny nie ma. Natomiast całe to grożenie wojną i pójściem do Rosji jest to po prostu szantażowanie Międzynarodowego Funduszu Walutowego, który sprzeciwił się zwrotowi Ihorowi Kołomojskiemu Prywatbanku. Ihor Kołomojski żąda albo 2 miliardów, jak już kiedyś mówiłem, albo zwrotu Prywatbanku, który ogołocił z pieniędzy i państwo go znacjonalizowało, dokapitalizowując właśnie pod nadzorem Międzynarodowego Funduszu Walutowego. I w tej chwili Międzynarodowy Fundusz Walutowy zakazał zwrotu Prywatbanku Kołomojskiemu. A za MFW Oczywiście kryją się Stany Zjednoczone. Także Zełenski będzie miał wybór. Albo zwróci Privatbank Kołomojskiemu i narazi się Stanom Zjednoczonym i Międzynarodowemu Funduszu Walutowemu, albo będzie musiał się z Kołomojskim pożegnać. To jednak nie ma nic wspólnego z polityką kapitulacji wobec Rosji, którą rozpoczął Kołomojski. Opowiadałem Państwu o tym raporcie wydanym przez Rand Corporation. Otóż właśnie dwóch autorów ukraińskich, Czały i Filipczuk, należą do ekspertów ekipy Zełenskiego. Także podejrzewam, że spotkanie w formacie normandzkim będzie wykorzystane przez Zełenskiego do tego, żeby uzasadnić, że no, muszę skapitulować przed Rosją, czyli dać autonomię Donbasowi, bo tak żądają Niemcy, Francja, z czego sobie w tej chwili Ukraińcy zdają sprawę. A zatem pozostaje pytanie, kiedy i w jakiej formie dojdzie do trzeciego mandatu, jeżeli Kołomojskiego inne czynniki przed kapitulacją nie powstrzymają. Dziękuję bardzo.